Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Wojtek, miło was powitać w nowej serii. Tak, wiem, kolejna nowa seria, ale robimy na przekór Wiedźminowi Trójce. Słuchajcie, ja jedynkę nie przeszedłem w całości, dwójki w ogóle nie ruszałem, trójki jeszcze nie ma premiery. Dlatego też postanowiłem, że zrobimy swojego rodzaju cykl gier wiedźminowskich z Wiedźmina. Zaczynając od jedynki, następnie dwójka i na końcu oczywiście trójeczka. Mam tylko wielką nadzieję, że pójdzie nam to nawet w miarę dobrze. Tutaj mam oczywiście jakiś dodatek, nowe przygody, ale dodatkiem nie będziemy się zajmować. Także zagramy w podstawową wersję gry i weźmiemy oczywiście poziom średni i sterowanie za pomocą klawiatury i myszy. Ja przyznam wam się szczerze, że jakoś może inaczej. Jakby to wam powiedzieć? Jakoś nie pawam takim, och, że muszę grać Wiedźmina, muszę mieć tą trójkę, muszę w nią już grać. Może to jest spowodowane też tym, że nie grałem w jedynkę i dwójkę. Aż tak dokładnie i nie zagłębiłem się troszeczkę w ten świat Wiedźmina. Także mam wielką nadzieję, że to przejdzie jakoś.
5 długich lat Królestwa Północne leczyły rany po Wielkiej Wojnie. Tysiące istnień pochłonęła zaraza.
A, jeszcze jedną rzecz tylko powiem. Słuchajcie, próbowałem nagrywać to w 60 fps-ach, ale niestety nie da rady, bo gra ma no problem <laughs> z FPS-ami, niestety.
Ocalałe komanda elfów i krasnoludów zapadły głęboko w lasy i zbierały siły do ostatniego, rozpaczliwego nalotu. Na traktach i gościńcach, na polach dawnych bitew niepodzielnie rządziły potwory.
A właściwie może z Frapsem. Nie wiem, może następny odcinek ewentualnie spróbujemy Mirillisem nagrać. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Coraz częściej można było usłyszeć pytanie: gdzie są Wiedźmini? Północne rubieże Kaedwen, Góry Sine. Rok 1270. 5 lat po Wielkiej Wojnie.
A, przy okazji, jeszcze zanim tu się nic ciekawego nie dzieje. Słuchajcie, intra na razie nie ma. Intro będzie miało opóźnienie paru dni. I jak będzie się pojawiać Wiedźmin, szczerze powiedziawszy nie wiem, ale planuję tak ze 3-4 odcinki w tygodniu. Także jakoś to sobie ogarniemy. No dobrze, Geralcie, co ci się stało?
Gdzie ja jestem?
Połóż się. Wszystko w porządku. Nie mam pojęcia, gdzie byłeś, ale najważniejsze, że żyjesz. Aczkolwiek wyglądasz, jakbyś wygrzebał się z grobu.
Wiecie co, teraz sobie w ogóle zdałem sprawę, że ja nawet tych filmików nie oglądałem na początku, tylko je przewijałem w Wiedźminie.
Nic nie pamiętam.
Wkrótce pogadamy na spokojnie. Zbliżamy się do Kaer Morhen.
Swoją drogą w ogóle, słuchajcie, jak na taką bym powiedział starą grę, nie wiem w sumie z którego roku jest Wiedźmin, to graficznie to wygląda naprawdę fajnie. Także CD Projekt Red się postarał. No dobrze, i z tego co pamiętam, to tutaj zaraz też nastąpi wprowadzenie do gry. Właściwie samouczek. Ja mam tylko nadzieję, że nie będzie zrąbane sterowanie, bo słuchajcie, jak robiłem testy, to to strasznie dziwnie wszystko działało.
Jesteśmy w domu. Leo, biegnij po Triss.
Wasz czas dobiega końca, Wiedźmini. Cieszcie się, póki możecie.
Źle, nie było parady! Ile razy mam powtarzać? Po piruecie zawsze parada ukośna na plecy. Zawsze!
Minęły zaledwie 2 dni, odkąd cię znaleźli.
Mhm. To w dużej mierze twoja zasługa. Dziękuję, Triss.
Nie ma za co. Przypominasz sobie coś?
Niewiele. Spójrz na dół. Znam te ruchy. Piruet, zasłona, cięcie.
<laughs> Ale i cycki śmiesznie latają.
Nie wiem dlaczego, ale kiedy z tobą rozmawiam, czuję więź.
<laughs>
Wiem, że byłaś kimś ważnym.
Geralt, my... A!
Muszę to przemyśleć.
Z tym nie będzie problemów. W Kaer Morhen czas płynie powoli.
Ha! Udało się!
Nie było najgorzej. Odpocznij chwilę. Jak sądzisz, Geralt, nadaje się już na szlak?
Poczekajmy na resztę. Jest sam. Magister obiecał 50 orenów za każdego odmieńca. Jest mój.
Oj, biedaczek.
Vesemirze, mamy gości!
<laughs> No, trochę ich przyszło, nie powiem.
Zamknę bramę. Geralt, biegnij do manekinów i bierz miecz!
Dobra, i teraz się okaże, jak to wszystko będzie działać i jak to wszystko będzie... Dobra, zardzewiały miecz, to już wiem, jak atakować. Tylko wiecie co? Ja muszę jeszcze zobaczyć jedną rzecz w opcjach, bo wydaje mi się, że jest chyba troszeczkę jest wszystko za cicho. I jeszcze miałem, wiecie co, jedną rzecz zrobić, mianowicie sterowanie. Gdzie tu się zmniejsza czułość myszy? Czułość kamery, chyba że to jest czułość kamery, a nie myszy. Dobra, spróbujmy tak. O, jest troszeczkę lepiej. Ej, nie zasłaniajcie mi, chcę się z nimi pobić. Dobra, chyba nam się udało najsilniejszy atak zrobić, nice. Dobra, poruszanie się w trybie kamery przesuwa Geralt za pomocą klawisza SAT, kamerą obraca, przemieszczając mysz, wciśnij klawisz aby odblokować kursor myszy. Okej, możesz zmienić tryb kamery, wciskając klawisz F1 i F2. Aha, czyli kamera izometryczna to jest ok, już rozumiem.
Geralt, jak się czujesz?
Nic mi nie jest.
Ktoś wie, kim są napastnicy?
Zwykli bandyci nie odważyliby się zaatakować Kaer Morhen.
Tyle to i my wiemy, Merigold. Może wykorzystasz swoje sławne czary.
W swoim czasie, Lambert.
Wystarczy. Trzeba sprawdzić, czy nie przedostali się inną drogą. Idziemy na górny dziedziniec.
W porządku, ale wiecie co wam powiem? Ta kamera wydaje mi się chyba troszeczkę lepsza, bo widzę, że tutaj i tak możemy w sumie chodzić wsadem. A jakoś tak chyba lepiej mi się
Zwykle jest tu dość nudno. Bandyci to rzadka.
nią chodzi. W sumie dużej różnicy nie ma.
<laughs> Ale nie, dobra, włączymy kamerę. Aha, nie mogę jej przełączyć. No dobra, trudno.
Geralt, chodź!
Czekajcie, to musimy wejść w ustawienia i ją zmienić. Izometryczna TPP, poproszę, potwierdź. Chociaż w sumie nie wiem, jak jest lepiej. Czy to jest kamera właśnie z tego trybu...
Próbują wyważyć bramę.
Tryb pierwszej, to jest pierwszej osoby?
Bez tarana mogą sobie próbować.
Nie, jakoś nie. Chyba nie.
Orzesz w mordę! Co to za bydl?
Przeraza. Będzie ciężko.
To Savolla, znam go. Chorobliwie ambitny, amoralny magik.
Wchodzą! Przygotujcie się!
Dobra.
Jest ich więcej! Dostali się na górny dziedziniec!
Ten w okularach to magister, zabójca do wynajęcia. Wyczuwam magię. Tam musi być czarodziej.
Dobrze, Marigold, spokojnie. <clears throat>
Magister, znasz drogę. Do roboty.
Ten magister jest ścigany listem gończym w Redanii, Temerii i Kaedwen. To kawał bydlaka. Ale czarodziej? <laughs> Nie słyszałam o nim.
Bardzo to wszystko ciekawe, Marigold, ale bardziej mnie interesuje, czy możesz unieszkodliwić tego Savollę. Resztę załatwimy po wiedźmińsku.
Mogę spróbować.
Uwaga, zbliżają się.
Przeraza to jeden z najgroźniejszych potworów, z jakimi miałem do czynienia. Ale ma słaby punkt. Jest bardzo wrażliwa na hałas.
Dzwony na górnym dziedzińcu!
Dokładnie. Eskel, Lambert, pomożecie mi zatrzymać przerazę i bandytów. Leo, trzymaj się z tyłu. W tym czasie Geralt otworzy nam bramę na górny dziedziniec. Kiedy już tam będziemy... Triss, mogłabyś zatrzymać Savollę i jego zielonego pupila, żebyśmy mogli się przygotować przed walką.
Coś wymyślę.
Zatem do dzieła. Na początek trochę ich tutaj wykrwawimy, później wycofujemy się na górę. Geralt, musisz się przebić po murze do zniszczonej wieży. Jest tam przejście na górny dziedziniec.
Mam iść sam?
Nie żartuj, to tylko bandyci. Magister to rzeczywiście morderca, ale to tylko człowiek. Będziemy czekać pod bramą. Musisz ją otworzyć. Z fartem, wilku!
Easy. Podążaj za znacznikiem minimapy. Dobra, wskazówka wzdłuż minimapy. Aha. Dobra, czyli tu mamy mapkę. Okej, w porządku.
Możesz łączyć ataki skutecznie. Aha, no dobra. Ach. Źle zrobiłem. Nice. Dobrze, Geralt. Idziemy dalej. O, jest dwójeczka. Ja pamiętam, że tutaj można było się przebijać na różnego typu ataki. Mianowicie szybkie i tak dalej, ale totalnie nie wiem. A zresztą to chyba zaraz nawet nam się tutaj pojawi. Właśnie ogłuszyłeś swojego rywala, możesz go teraz wykończyć, klikając LPM. Aha, czyli jak jest ogłuszony, to z typem kończymy. Świetnie, dobrze wiedzieć. Przy okazji tak patrzę, czy nic nie ma, ale nie widzę, żeby było. No dawaj Geralt, zadźgaj typa, zajebiście. W ogóle tutaj po tej stronie chyba jeszcze ktoś był, ale dobra, nie będziemy, bo musimy iść i tak w określone miejsce. Świetnie. Dobra, wiecie co, ale ja wam teraz też jedną rzecz powiem. Ja widzę już, że w 1080p są problemy. Bo widzę, że mi się FPS-y... Wiecie, to jest Wiedźmin. O, główkę mu odcięliśmy. Wiecie, to jest Wiedźmin, to jest dosyć stara gra, ale chyba mi nie współgra niestety z Frapsem, tak mi się wydaje. Nie wiem, coś wymyślimy. Z zmienionym przeciwnikiem zmień styl walki szybkiej, aha, ikonę kota lub wciskając klawisz X. Dobra, czyli mamy tryb szybki. Świetnie. Tam jest bandyta, ale to jest zwykły, więc chyba przełączymy się na mocny atak. Aha, czyli to albo X-em, albo... Dobra. <laughs> Troszkę mu się spadło. Wciśnij spację, aby włączyć i wyłączyć tryb aktywnej pauzy. Aha, czyli to jest po prostu to, że możemy się przełączać, tak? Dobra, czyli przełączamy się na kota, bo to jest bandyta. Zwinny oczywiście. Dobra, zatrzymajmy się.
Świetnie, pokonany, zajebiście. No tu ich widzę trochę jest. <clears throat> My chyba nie możemy w ogóle zejść, żeby im coś zrobić. No to jest, widzę, zamknięte, także będzie filmik.
Tędy nie przejdziemy. Za mną do Savoli!
Dobra, Geralt, damy radę, musimy otworzyć im bramę. To jest mocny bandyta z Salamandry, dobra. Ach, źle. Świetnie, pokonany. Wow, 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 czekajcie, bo tu mamy szybkiego. Ten też, ten w sumie nie wiem, czy jest mocny, czy jest szybki.
Trzeba było zwiewać, gdy nadarzała się okazja.
Okej. Nie, on jest chyba też szybki. Dobra, zajebiście pokonany. Teraz tak, mamy dzwon. Kocioł oblężniczy. Swoją drogą, a widzicie, bo tutaj widzę, że można... Wow, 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 panie! Czekajcie, tu musimy się na mocny przerzucić. Zajebiście, dobra, nikogo nie ma. Zobaczmy, co możemy zrobić z tym kotłem. Ten kocioł jest zbyt ciężki, by go poruszyć, może... Aha, magii, no dobra, ale magii to my nie za bardzo nie mamy, więc chyba musimy, chociaż mieliśmy otworzyć bramę, cholera, a nie... No dobra. Chyba to nic nie daje. Czekajcie, przy okazji widzę, że mamy szczątki, to sobie je podnieśmy. Mamy mięsko, tak, dwa razy przy... Dobra, czyli dwa razy klikamy. Dobra, jeszcze zobaczymy tutaj tą stronę dziedzińca, czy tutaj coś będziemy mieli, ale widzę, że nie ma. Także schodzimy na dół, jest przeraza, są bandyci. Dobra, pytanie tylko, czy to są szybcy, czy wolni. Ten jest na pewno szybki. Już oczywiście będzie to tutaj.
Pożałujesz.
O, bij go, Geralt.
Nie za bardzo wiem, których tutaj na początku ścinać, ale myślę, że... Dobra, przerzucamy się na ciężką broń. What the hell. Dobra. Teraz tego Geralt. Aha, czyli ja widzę, że mogę tryb aktywnej pauzy używać do zmiany celów. Okej. Easy peasy. Zadanie uaktualnione. Obrona Kaer Morhen. Kaer Morhen? Kaer Morhen chyba się wymawia. Jeżeli ja będę ranić cokolwiek w tej grze, to wybaczcie, ale myślę, że i tak zaraz usłyszymy co i jak. Dobra, kołowrót. Dawaj, Geralt. Dobra, jest przeraza. Panowie, dzwony.
Do diabła! Geralt, nieźle nas wystraszyłeś.
Mogliście mi powiedzieć o schodach.
Zdaje się, że Lambert z Eskelem mieli je wczoraj naprawić.
Nie jesteśmy murarzami.
W porządku, nic się nie stało.
Boże, przeczytałem murzynami.
Magister i ten drugi magik pewnie schowali się w donżonie.
Pora spojrzeć prawdzie w oczy. Ktoś chce was okraść.
Tris, dziecinko, nie mamy tu nic wartościowego. Trochę dobrej stali, skóry lisów śnieżnych.
Mówię o laboratorium. I dobrze o tym wiecie. Ktoś chce ukraść wasze sławne mutageny.
Wyciągasz pochopne wnioski.
Triss może mieć rację. Musimy się dowiedzieć, czego chcą.
Spokojnie, wszystko po kolei. Nie możemy zostawić za plecami silnego maga z przerazą na smyczy.
Nie możecie też dopuścić, by bandyci dostali się do laboratoriów.
Masz rację, dziecinko. Jak zwykle masz rację. Geralt, miałeś już do czynienia z czarodziejami. Sprawdź, czego szuka ten magik w naszym zamku. Leo pójdzie z tobą jako przewodnik.
Mamy tylko przeprowadzić zwiat, czy...
Jeśli kilku bandytów straci przy tym głowy, nikt nie będzie rozpaczał. Nie mam wątpliwości, że sobie poradzisz, wilku. Pamiętaj, że idzie z tobą Leo.
Dam sobie radę.
Dowiemy się, co się dzieje w zamku i wracamy. Nie martwcie się.
Na wszelki wypadek weź te eliksiry. Grom wypij teraz, a jaskółkę, jak będziesz potrzebował leczenia. O ich działaniu mogę ci za chwilę powiedzieć. No, chłopcy, a my przypilnujemy, żeby nikt więcej nie dostał się do środka. Tris, dziecinko, zostań z nami na wypadek, gdyby Savolla coś kombinował.
Dobra, ekwipunek mamy oczywiście tak, ale to chyba można było wejść B bodajże, tak? O, nie B. Dobra, M to była mapa, pod V, pod C, pod... Aha, tu możemy, a widzicie, możemy sobie zmienić nawet punkt widzenia. Dobra, tutaj mamy dziennik pod J, pod K, L. Chcę sprawdzić po prostu wszystko, całe sterowanie. Aha, pod I mamy ekwipunek. W sumie wcale się nie dziwię. Dobra, mamy grom. Zwiększa zadawane obrażenia, ale uniemożliwia parowanie oraz uniki i jaskółka nas oczywiście leczy. Słuchajcie, moi drodzy, ja myślę, że my w tym miejscu sobie zakończymy z bardzo prostej przyczyny. Ja mam pewne przypuszczenia co do tego, że jest chyba w 1080p niestety wam Wiedźmina nie dam, ale zrobimy tu 720, przynajmniej nie będzie lagów, bo widziałem czasami, że FPS-y spadały do 20 niestety. Także mam wielką nadzieję, że przygoda z Wiedźminem wam się spodoba, także będzie to powiedzmy taki cykl wiedźmiński, aż dojdziemy do trójki. Także ja wam na dzisiaj wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. Ze mną był oczywiście Geralt. Jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, cześć, pa pa.